Ok, na początek mamy utworzony jakiś sobie tam swój folder, to tworzymy po prostu nowy projekt w Keilu. Otwieramy sobie Keila. Jeżeli jest stary projekt, to trzeba go po prostu zamknąć. I tworzymy nowy Keil MicroVision Project. Wybieramy miejsce, gdzie to ma być zapisane. Ok, i wybieramy urządzenie, które ma być, czyli procesor. Ok. Oraz dodajemy takie rzeczy jak C M S I S i Startup. Ok. Projekt jest utworzony. Hmm, w tym momencie musimy sobie dodać plik main, utworzyć go, lub jeżeli mamy gdzieś to zrobione wcześniej, to możemy sobie skopiować. To przechodzimy do poprzednich projektów i z poprzedniego projektu możemy sobie skopiować main oraz nasze funkcje, czyli kontrol C i do tego folderu wklejamy kontrol V. Możemy folder zamknąć. I teraz klikamy sobie tutaj na tą ikonkę i możemy sobie dodać pliki add files. Hmm, najlepiej wszystkie pliki.
Czyli
A, close. Ok. I w tym momencie mamy tutaj już dodane wszystkie pliki do naszego projektu. Nasz stary main z poprzedniego projektu wygląda w taki sposób. Kasujemy to, co jest nam na razie niepotrzebne. Kasujemy tutaj wszystko, co jest nam niepotrzebne. I w tym momencie możemy też pousuwać rzeczy, których używaliśmy, jeżeli były wcześniej używane. Możemy sobie spróbować skompilować i zobaczyć, czy działa. Kompiluje nam się bez błędów, więc jeżeli mamy podłączony procesor, to możemy sobie teraz yy, wgrać to do procesora. Czyli klikamy F osiem. Aha, zapomniałem jeszcze o jednej rzeczy. Po utworzeniu tego projektu powinniśmy sobie wejść w coś takiego jak Flash, konfiguruj narzędzia Flasha. I musimy sobie wybrać z zakładki Debug, musimy sobie wybrać S T Linka. Oprócz tego warto wejść w Setting, Flash Download i zaznaczyć Reset and Run. OK. No i możemy jeszcze raz skompilować i wgrać.
Dioda powinna migać mniej więcej co dwieście milisekund, bo taki czas sobie tutaj ustawiliśmy. Procesor pracuje na szesnaście megaherców, dzielimy przez tysiąc, czyli mamy tysiąc przerwań systika na sekundę, czyli co milisekundę nam odmierza systick czas i dioda powinna migać co dwieście milisekund. Czyli zaglądamy sobie do poprzedniego projektu. Mm. I znajdujemy funkcję do konfiguracji P W M-a. Projekt trzeci. I w pliku main jest funkcja do konfiguracji P W M-a, możemy ją wykorzystać. Kopiujemy sobie i wklejamy do naszego projektu. W tej funkcji wykorzystywaliśmy nóżkę P A zero, na porcie A nóżka zerowa i generowaliśmy na niej P W M. Tutaj mamy fajnie już wszystko zrobione. Mamy włączone taktowanie dla timera piątego, dla portu A. Mamy ustawione, że nóżk-, nóżka P A zero ma być w trybie Alternate Function, czyli pracować na rzecz timera. I wybrano konkretny alternatywną funkcję, dwójka to pewnie będzie P W M. Tutaj mamy skonfigurowany P W M do pracy i włączony, a tutaj mamy skonfigurowany timer i timer włączony. I teraz parametry P W M-a, które mamy, są następujące. Prescaler jest przez szesnaście, wskutek czego yy, timer jest taktowany sygnałem jeden megaherc. Ustawiliśmy sobie okres na dwadzieścia tysięcy, ponieważ to generowało nam przerwanie okres, y, P W M z częstotliwością pięćdziesiąt herców, czyli okres dwadzieścia milisekund, bo to było nam potrzebne do sterowania serwo napędem modelarskim, tak? My oczywiście tutaj zmienimy, mniej więcej częstotliwość jakąś będziemy generować, to jest około tysiąc herców, czyli zmieniamy na tysiąc. I to jest w zupełności wystarczająca częstotliwość do sterowania silnikiem prądu stałego, on w zupełności tego nie zauważy, będzie płynnie pracował. Te mostki, które posiadamy, mogą mm, pracować z częstotliwością do dwudziestu kiloherców. Dla małych silników nie ma żadnego znaczenia. Dla dużych prądów ważne jest takie coś, że czym częściej przełączamy, tym to się bardziej grzeje. Kiedyś Wam wytłumaczę, dlaczego jak starczy, może jeszcze dzisiaj jak starczy nam czasu. Ale idea jest taka, że mała częstotliwość jest w zupełności wystarczająca. Nie mówię, że to jest koniecznie tak musi być, ale ja zawsze działam jeden kiloherc i to wszystko fajnie działa. <clears throat> Czyli zostawiamy tysiąc, będzie tysiąc herców, a C C R jeden ustawiamy na zero, ponieważ na początku nie będzie żadnej wartości generowanej, tylko będzie zero. Włączamy timer. Ja to powiększę, żeby było lepiej widać. Jeżeli mamy już tą funkcję tutaj napisaną, to oczywiście musimy ją uruchomić, czyli P W M conf.
Możemy sobie skompilować, żeby sprawdzić, czy wszystko jest bez błędów. Ok, teraz przyciszyłem, więc może będzie się lepiej ten dźwięk nagrywał. Yy, słucham?
Nagrywa się? Nagrywa się?
Chyba się nagrywa. Chyba się nagrywa. No trzy minuty już, więc się nagrywa. <clears throat> Teraz tak, mamy to uruchomione. Brakuje nam jeszcze sterowanie yy, zwykłymi cyfrowymi wyjściami, tak? Czyli możemy sobie oczywiście tutaj też to dopisać. Yy, możemy wykorzystać również port A, bo mamy to już tutaj zrobione, więc...
Korzystać z tych LEDów.
O, możemy wykorzystać coś z L E D ów, to będziemy dokładnie widzieć, która jest. Yy, mamy już je zrobione, możemy się umówić, że na przykład L E D trzy i L E D cztery to będą nasze wyjścia. Kanał A to będzie L E D trzy, a kanał B to będzie L E D cztery. W takim razie mamy już wszystko skonfigurowane, ponieważ y, funkcja L E D conf, ona jest zrobiona i wszystkie te cztery wyjścia z portu D są skonfigurowane. W takim razie w tym momencie możemy sobie spróbować podłączyć hmm, możemy sobie spróbować podłączyć silnik i zobaczyć, czy to, czy to wszystko działa.
Cztery, minus trzy, to on
Ok, panowie, w takim razie, jeżeli mamy to już okablowane i mamy tą funkcję P W M conf, to możemy teraz spróbować uruchomić. Przede wszystkim trzeba nadać jakiś kierunek dla silnika, czyli w naszym przypadku trzeba będzie ustawić jedno wyjście z diodą trzy lub z diodą cztery. Możemy się umówić, że jest to dioda L E D trzy na on. Oraz trzeba będzie wpisać jakąś wartość do rejestru P W M. Kopiujemy i wpisujemy na przykład wartość dwieście.
Może
To jest w taki sposób zrobione, że okres tego sygnału to jest yy, częstotliwość tego P W M-a to jest tysiąc herców. Ale widzimy, że y, okres to jest tysiąc jednostek zliczanych przez timer, więc jeżeli chcemy, żeby silnik się kręcił z maksymalną prędkością, to wpisujemy tutaj nie tysiąc, tylko dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, tak? No ale ogólnie do tysiąca. Natomiast yy, proporcjonalnie od zera do, do tysiąca, jeżeli tutaj wpiszemy wartość, to z taką prędkością będzie się kręcił silnik. Oczywiście zależnie jeszcze od obciążenia, ponieważ tutaj podajemy po prostu jakieś napięcie. Kompilujemy, wgrywamy i powinno działać.
A gdzie tylko w jedną stronę?
Słucham?
Jak tylko w jedną stronę się kręci?
No zaraz Państwu pokażę, co trzeba zrobić, żeby działało w obydwie strony. Idea jest taka, że jeżeli L E D trzy jest włączone, to jedzie w prawo na przykład. Jeżeli L E D cztery, to jedzie w lewo. Możemy zrobić w takiej formie, żeby było widać, co się dzieje. <clears throat> Przez dwie sekundy sobie puścimy na przykład w prawo, a przez kolejne dwie sekundy W lewo. Oczywiście L E D cztery trzeba tu wyłączyć, a tu trzeba wyłączyć L E D trzy.
Albo
Te dwie nie są już takie istotne. I teraz będzie tak, że przez dwie sekundy będzie w prawo z prędkością dwadzieścia procent, a później przez dwie sekundy w lewo z prędkością dwadzieścia procent. No i powinno działać. Ok, w takim razie robimy sobie kolejną funkcję o nazwie motor. Ta funkcja przyjmuje dwa parametry. Pierwszy parametr to jest liczba uint szesnaście, czyli wartość P W M, wartość prędkości. A druga to jest liczba, yy, no, kierunek. To będzie kierunek. Możemy się umówić, że zero to jest w jedną stronę, jeden to jest w drugą. Możemy zrobić inaczej. Możemy sobie stworzyć tak zwany mm, tryb wyliczeniowy. Kiedyś panowie opowiem wam dokładnie, co to jest, bo to jest zagadnienie z języka C, nie z programowania konkretnie mikrokontrolerów. Wygląda to w taki sposób. <clears throat> Powinno to wyglądać następująco. I określamy sobie kierunki, na przykład kierunek stop, forward, czyli to będzie do przodu i back to będzie do tyłu.
No. Ale tak
Myślę, że jest ok, jeżeli się nie pomyliłem.
To chyba
To, co tutaj zrobiłem, panowie, to stworzyłem tak zwany typ wyliczeniowy. To znaczy wszędzie tam, gdzie użyjemy stop, takiego słowa, stworzyliśmy własny typ zmienny.
Nie, chyba ciężko jest
To tam będzie podstawiona liczba zero, tam gdzie for to jeden, tam gdzie back to liczba dwa. I to jest tak zwany typ edir, tak go sobie nazwałem, od enum i dir, bo kierunek. I teraz możemy sobie naszą funkcję przekazać do niej drugą liczbę. Pokazać jeszcze raz.
No właśnie.
Proszę zobaczyć, proszę przepisać.
No.
Czyli nie przekazujemy tutaj liczby uint osiem, tylko ten typ, który sobie stworzyliśmy, edir, a zmienna niech się nazywa dir. I teraz idea jest taka. Zrobimy sobie to jakimś switchem, czy czymś, czy ifem po prostu. If dir równy stop, czyli kierunek, jaki określiliśmy, jest stop. To co musimy zrobić? Musimy wyłączyć kierunek L E D trzy off, L E D cztery off oraz możemy P W M-a ustawić na zero. Nie jest to konieczne, ale można to zrobić. Natomiast w przeciwnym wypadku, jeżeli dir jest równy yy, na przykład kierunek do przodu, to prawie wszystko byłoby dobrze, tylko musimy zrobić następującą rzecz. L E D trzy ustawiamy jako on, L E D cztery jako off, a jako P W M przekazujemy tutaj tą wartość, która została przekazana w wypełnienie P W M. Tutaj zostanie wpisane to, co tam, co tam wyślemy. I w dokładnie taki sam sposób zrobimy dla jazdy do tyłu. Tylko L E D trzy będzie off, a L E D cztery będzie on. I P W M oczywiście jest jak najbardziej taki. Dobrze by było jeszcze zrobić jedną rzecz na samym początku tej funkcji. Sprawdzić, czy wartość P W M nie jest poza zakresem, to znaczy nie jest większa niż, yy, większa równa tysiąc, ponieważ takiej nie możemy wpisać. Czyli to wszystko będzie słuszne tylko wtedy, gdy if P W M, yy, jeżeli P W M będzie większe równe tysiąc, to wychodzimy z tej funkcji. Ja zobaczę, czy to się kompiluje, czy nie ma błędów, czy kom-, jak kompilator się na to zapatruje, ale poza tym powinno być wszystko ok. Ta funkcja wygląda, cała wygląda w taki sposób. <clears throat> Ok, jeżeli mamy tą funkcję napisaną, możemy sobie tutaj zminimalizować i oczywiście użyjemy tej funkcji w sposób następujący. Motor. Musimy podać do tej funkcji prędkość, z jaką ma się kręcić, na przykład trzydzieści procent oraz kierunek, na przykład for. No i damy sobie jakieś opóźnienie, na przykład trzy sekundy.
A później po, przez sekundę zatrzymamy, żeby zobaczyć, czy stop działa. I przez kolejną sekundę mm, kierunek stop, mm, prędkość oczywiście nie ma żadnego znaczenia. I tak przez sekundę. Następnie kierunek back, prędkość na przykład sześćset przez trzy sekundy. I znowu na chwilę zatrzymamy silnik. Ok, powinno być wszystko dobrze. Kompilujemy. Wgrywamy. Ok, jak widzimy, wszystko działa poprawnie. Przez trzy sekundy kręci się w jedną stronę, później jest sekundy zatrzymania, przez trzy sekundy w drugą, z inną prędkością i przez sekundę się zatrzymuje.
Mam pytanie.
<clears throat> Okej.
Szkoda.
Znaczy, tak myślałem, że zrobimy to jako grupę na Facebooku, bo ktoś o tym proponował.
Ja już grupę utworzyłem.
A utworzył pan grupę, tak?
Utworzyłem już grupę, szukałem tylko. A trudno.
To będę się logował na Facebooka żony i będę wam rzucał, będzie, że żona, że żona was uczy <laughs> programowania.
Al, albo po prostu konto widmo, tylko konto widmo na Facebooku, tylko po to, żeby sobie Synem.
Na czym? Lipne konto na ten. Okej. Okay. Uciekamy od Facebooka, wracamy do encodera. Stworzymy sobie funkcję encoder conf
Ja
i do tej funkcji wkleimy, czy napiszemy tutaj kod obsługi naszego encodera. Ja go oczywiście mam, więc sobie oczywiście skopiuję i pozwolę, abyśmy sobie to uruchomili. Zaznaczamy sobie nawet z komentarzem. Wklejamy sobie tutaj komentarz, no jest, niech sobie zostanie. E, teraz tak, mm, krok po kroku
I O A.
powiększymy. Teraz tak, encoder mamy podpięty do dwóch nóżek, do nóżki P A piętnaście i do nóżki P B trzy. Więc musimy skonfigurować te dwie nóżki do pracy w odpowiednim trybie. Więc ustawiamy, że to ma być alternatywna funkcja. No i można tutaj ustawić, choć tak jak dyskutowaliśmy, nie wiem, czy to jest konieczne w ogóle, prędkość i pull-upy. W tym momencie jest włączony pull-up, nie pull-down. Zobaczymy, czy będzie to działać dobrze z tym, czy to, jeżeli to ma w ogóle wpływ z tym encoderem. Ponieważ było to testowane z encoderem, który generuje jako sygnał, generuje masę. Więc sensowne było włączenie pull-upu. Jeżeli to nie będzie działać, to włączymy pull-downy i wtedy powinno być wszystko ok, bo nie mam zielonego pojęcia, yy, czy to jest N P N, czy to jest P N P wyjście z tego encodera. Czyli czy on generuje jako sygnał masę, czy on generuje plusa.
Więc też te, no i tutaj oczywiście wybieramy konkretną alternatywną funkcję. Ważne jest to, że nasze, yy, będziemy korzystać z timera drugiego, T I M dwa, z kanału pierwszego i z kanału drugiego. I tutaj wybieramy alternatywną funkcję dla tych poszczególnych pinów, tak żeby pracowały na rzecz timera drugiego. Mhm. Natomiast tutaj niżej te cztery linijki to jest skonfigurowanie do pracy timera w taki sposób, aby on pracował w trybie encoder, encoder mode, zliczał do odpowiedniej wartości, no i oczywiście włączenie go. Tutaj do, hmm,
O, O, S,
jako okres wpisujemy maksymalną wartość, do jakiej timer może liczyć.
E, E, S, P, E, D, R, To P, I, O, S, P, E, E, N, D, R, G.
Oczywiście moglibyśmy wpisać mniejszą wartość. To skutkowałoby czymś takim, że yy, po zliczeniu do konkretnej ilości, na przykład moglibyśmy się umówić, że zliczymy do dwudziestu tysięcy impulsów, timer się przepełni i liczy od zera, jeżeli potrzebowalibyśmy to w taki sposób. Nasz timer jest trzydziestodwubitowy, więc będzie liczył plus, yy, tak sobie zrzutujemy, że będzie liczył plus minus mniej więcej dwa miliardy, dwa do trzydziestej pierwszej, tak? Potęgi, więc to będzie bardzo duża ilość, to myślę, że ten silnik musiałby pracować pewnie yy, kilkaset godzin z maksymalną prędkością, żeby przepełnić ten timer. Trzeba by to policzyć. Także wpiszemy tutaj maksymalną wartość.
To jest O S P R tam jest sto pięć, nie sto piętnaście?
Już mówię, yy, wpisujemy tutaj zero x F F F F F F F F, czyli maksymalna wartość dla trzydziestodwubitowego timera. Ok, tutaj w tych czterech ostatnich linijkach mamy skonfigurowany timer do pracy w odpowiedni sposób, tak jak mówiłem. Yy, maksymalna wartość, do jakiej zlicza timer mm, w trybie encoder, to znaczy po ilu impulsach timer ma się przepełnić. Maksymalnie możemy wpisać tyle, ile się mieści do timera. To jest timer trzydziestodwubitowy, więc yy, maksymalnie trzydzieści dwa bity pełne. Oczywiście możemy mniej, na przykład sto tysięcy impulsów i wtedy po stu tysiącach się będzie przepełni i liczy od zera. Yy, oprócz tego konfigurujemy timer w taki sposób, żeby yy, odpowiednie kanały tego timera, nóżki, były skonfigurowane jako wejścia i podłączone do odpowiednich wejść, yy, jeżeli chodzi o, o impulsy enkodera. Oraz w trzeciej, w trzeciej linijce jest bardzo ważna rzecz. Mm. Konfigurujemy timer w taki sposób, aby reagował na wszystkie cztery zbocza z obydwu sygnałów, czyli na zbocze narastające i opadające z pierwszego sygnału i narastające i opadające z drugiego sygnału. Natomiast w ostatniej linijce włączamy po prostu timer do pracy. Musimy dopisać jeszcze jedną rzecz, to znaczy włączyć taktowanie dla timera. Gdzieś tutaj na początku tej funkcji sobie to zrobimy. Hmm.
Kopiujemy sobie tą linijeczkę, gdzie był włączony timer piąty. No i przerabiamy tak, aby to był timer drugi. To jest wszystko. <clears throat> Mamy włączone taktowanie dla timera. Tak? Gdy mamy już napisaną tą funkcję, to spokojnie możemy ją sobie uruchomić. Czyli piszemy sobie encoder conf. I w tym momencie nasz timer będzie już pracował i będzie zliczał impulsy z enkodera. Oczywiście te impulsy będą się znajdowały w komórce T I M dwa C N T, czyli w tej komórce, do której zlicza timer. Trzeba to stamtąd odczytać i gdzieś wyświetlić. My sobie wyświetlimy za pomocą S T M Studio. Stworzymy sobie <clears throat> zmienną, yy, globalną trzydziestodwubitową ze znakiem, czyli int trzydzieści dwa t. No i to jest na jakoś tam zmienna d równa zero. Nie ma większego znaczenia. Do tej zmiennej będziemy wpisywać wartość zliczoną przez timer. Ona jest ze znakiem int trzydzieści dwa, czyli dzięki temu zrzutujemy sobie na liczbę ze znakiem i będziemy mieli zakres na plus i na minus, jeżeli chodzi o, o ilość impulsów zliczonych. I oczywiście musimy w pętli while, y, usuniemy sobie to ze zmianą kierunku obrotów, włączymy sobie silnik, żeby się kręcił z jakąś tam prędkością. Yy, I na bieżąco będziemy sobie co ileś tam milisekund będziemy sobie odczytywać <clears throat> yy, aktualną wartość z enkodera. Czyli D to się równa T I M dwa C M T. Jakieś małe opóźnienie, na przykład stu, jedno czy dziesięciomilisekundowe. Yy, kompilujemy, wgrywamy. Ach, nie podłączyłem S T Linka. Teraz powinno być ok. Wgrywamy. Program jest wgrany. W tym momencie ja wyłączę silnik, żeby nie hałasował. W tym momencie musimy przejść do S T M Studio, dodać sobie nasz plik yy, z tym programem, znaleźć go tutaj.
Tak, liczę. No. dziewiętnaście
Jeżeli go sobie już znajdziemy,
Właśnie
yy,
to
jeżeli go sobie już znajdziemy, to musimy sobie dodać tą konkretną zmienną i będziemy mogli ją podejrzeć.
Jak się dodawało?
Czyli szukamy naszego pliku S T M, projekt czwarty, objects, jest plik z rozszerzeniem A X, wybieramy go.
File.
Jest nasza zmienna D, wiele zmiennych nie mamy, więc klikamy import, close. Można sobie to, to gdzieś zapisać.
Jak to się dodawało? Jeszcze raz.
Dzięki temu jeszcze raz pokazuję, jak się dodaje. Klikamy sobie tutaj na ikonkę dodaj, plik executable, czyli plik wykonywalny. Klikamy sobie tutaj i trzeba go odnaleźć, gdzie on jest, i on powinien wyglądać w taki sposób. On, jeżeli znajdziemy nasz projekt, znajduje się w folderze Objects.
Nic się nie martwię.
I to jest plik z rozszerzeniem A X F. Klikamy Select, pojawia nam się lista ze zmiennymi, zaznaczamy tą zmienną D, czy tą, tą, którą stworzyliśmy sobie i klikamy Import.
Tylko teraz na przykład.
Dlaczego to nie
Nie pozwoli
Ok, gdy mamy już dodaną tą zmienną D, możemy to zamknąć, ona znajduje się tutaj. Przeciągamy ją sobie do naszego Viewera. W tym momencie możemy tutaj wybrać Table i gdy klikniemy Play, to będzie nam się tutaj cały czas wyświetlać jej wartość. Yy, można sobie zapisać cały ten projekt w S T M Studio, żeby trzy razy nie szukać naszego pliku wykonywalnego. Trzeba znaleźć jakiś katalog tam, gdzie chcemy to zapisać, na przykład mm, pod jakąś tam dowolną nazwą i wtedy będziemy mogli to po prostu otworzyć.
To otworzyć. To teraz to save, save robisz?
To, co ja teraz zapisałem, to ten projekt zrobiony w S T M Studio, to znaczy znaleziony ten konkretny plik i tą konkretną zmienną zapisałem jako projekt gdzieś. I jeżeli później otworzyłem stud-, S T M Studio, to tylko kliknę sobie otwórz projekt, znajdę jego nazwę i nie będę już musiał dodawać tych wszystkich zmiennych, które utworzyłem.
K D.
Ok, jak się okazało, nie działa nam to, prawdopodobnie dlatego, że taki jest efekt, a powinien być inny, gdy się silnik kręci. Więc zatrzymujemy sobie podgląd, idziemy do Keila i prawdopodobnie w tej funkcji włączyliśmy tylko taktowanie dla timera drugiego. Taktowanie dla portu A było włączone już wcześniej, gdzie generujemy P W M, ale nie mamy taktowania dla portu B. Więc szybko kopiujemy tą linijkę, gdzie włączamy taktowanie dla portów. No i możemy to włączyć również tutaj, zmieniając na port B.
Działa.
Klikamy F siedem, wgrywamy program. Gdy się wszystko OK wgrało, możemy z powrotem wrócić do S T M Studio, klikamy podgląd i widzimy, jak zmienia się wartość. Oczywiście ona cały czas zmienia się w jedną stronę, ponieważ silnik cały czas kręci się w tym samym kierunku.
Kurwa.
Ok, widzimy, że wszystko działa, że zlicza nam wartości. Możemy na chwilę uruchomić, e, silnik w drugim kierunku,
No tak.
e, z jakąś nawet większą prędkością. Zobaczymy, czy na pewno liczy nam na minus
Liczy. Liczy.
i czy wszystko jest ok. Klikamy podgląd, oczywiście zmienia się na minus wartość, więc wszystko jest w porządku.
To sześćdziesiąt cztery razy to przełożenie.
Ok, zrobimy sobie jeszcze drugą zmienną.
To trzy to
Ta zmienna będzie typu float, yy, i będzie przechowywać kąt w stopniach.
Zmienię To zmienię sobie.
A.
Yy, Przeliczenie na stopnie wygląda następująco. Gdy mamy już wartość w impulsach w zmiennej d, to zmienna stopnie to się równa yy,
No.
zrzutowana na float wartość d pomnożona Nie pomnożona, tylko podzielona przez ilość y, impulsów, które przypadają na każdy jeden stopień. Y, ilość tych impulsów należy policzyć w następujący sposób. Y, Encoder ma rozdzielczość sześćdziesiąt cztery impulsy. Do tego dochodzi przełożenie pięćdziesiąt razy. I jeszcze trzeba to, i to jest ilość impulsów trzy tysiące dwieście, które przypada na pełen obrót wału silnika, a więc na jeden stopień przypada taka impu-, ilość impulsów, trzeba podzielić to przez trzysta sześćdziesiąt.
Kropka O F, tylko zero.
Kropka zero F. Chodzi o to, żeby nie było żadnych ostrzeżeń. Kompilujemy, zobaczymy, czy wszystko będzie ok. Wgrywamy to do procesora.
Zero.
S T M Studio cały czas jest w trybie podglądu. Wgrywamy to do procesora. I gdy mamy to już napisane, gdy mamy już napisane wyliczenie i wartość w stopniach wpisaną do zmiennej stopnie, program wgrany do procesora, to trzeba jeszcze w S T M Studio dodać do podglądu zmienną stopnie.
Dobra. Dźwięk działa. Zgadza się, wystarczenie to błędy
E, więc klikamy sobie tutaj dodanie, znajdujemy tą zmienną, klikamy import, close. Ona znajduje się tutaj, trzeba ją przeciągnąć do Weavera. Pojawiła nam się, klikamy podgląd. Ja włączę zasilanie dla silnika. I jak widzimy,
No.
silnik kręci się bardzo szybko, więc niewiele można zobaczyć. Zmniejszymy jego prędkość na wszelki wypadek.
Naprawdę to
Hmm.
Informuję ponownie. N, A, A, no widzisz, wzrok podłącz. Palcem zrobię. Zobaczmy jego zmysłu. U. I to jest wzrok.
Ok, jak widzimy, wszystko działa jak należy. Mamy wartość w stopniach wyliczoną, mamy wartość w impulsach.